Cześć! I dziś chcę was uszczęśliwić, że to jednak nie był... Um, to znaczy, dotarłem tu od nowa dla was. Okazało się, o, że zaczynamy od samego początku gry, więc musiałem jeszcze tam trochę pokombinować z tym, ale się udało i jestem. Trochę poćwiczyłem i udało się, więc jesteśmy. O nie, przy jakichś strasznych robotach, które nie wyglądają wcale, a wcale przyjaźnie. Okej, ale ja się nimi nie przejmę zanadto. Po prostu sobie wskoczę, udając, że ich nie ma. A, spadł. Nie, zabiłem mnie. Zabiło mnie. Aż chodźcie, roboty już. Chcę już się pozbyć. Ja, jak one strasznie wyglądają, wiecie, tak bardzo creepy. Dobra. Ugh. Tu, bam. Tu, bam. Spróbuję wrócić też tędy, bo nie chce mi się już pchać pod nimi tam. O nie, co to jest za straszne miejsce w ogóle? Ja się zaczynam zastanawiać, co to jest, że jakaś straszna fabryka tu jest pochowana w ogóle, prawda? No, okej, lecimy, bam. Coś tak mi to nie... A! O, pokonany jestem, zobaczcie. Czekajcie, to jeszcze raz może. Spróbuję z tym zawalczyć. O nie, tu jest kość. Zobaczcie. On tu kość chowa. Taki to jest cwaniak, że kość mi będzie chował. O nie, nie, nie. Tak by się już nie pobawił. Ej, tu nie ma już kości, zobaczcie. Była kość, a nie ma kości. Okej, checkpoint. A. O. Bam. Bam. A, a, podgnieciony jestem. Jestem pogniecionym piesołem. Jakie to smutne. Dlaczego pogniecionym? Nie, dobra, jeszcze raz próbuję. Bo to jest, wiecie, te Dreams to są sny, czy co to jest? Bo ja już zapomniałem. O, on tu o czymś marzy chyba. E, co ty chcesz? Halo? Stop. Dwa dodać dwa równa się cztery. Dobrze. sto pięćdziesiąt.
To słodkie. piętnaście. No dobrze. Co? Co? Ja już się pogubiłem. O, on też się po pogubił. Liczy, oblicza, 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 liczy, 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 liczy i będzie liczył wieczność. No a my idziemy dalej, kolejna winda. A nie, to nie, chyba nie jest winda, poczekajcie, co my tu robimy? A, spadamy? Po prostu spadamy? No nie, no to po prostu jest piękne. Ale dużo jest tu tych wind. Nie, nie mówcie, że to jest znowu to samo. Wygląda jak to samo. Ja już to byłem. Co się stało z grą? Halo? Nie, nie, nie. Nie chcę spadać. Znów. To jest ta sama winda. Tylko dlaczego? Dlaczego znowu mamy tą samą windę? A nie, to jednak nie ta sama. Zobaczcie, jej, tu mamy tego Onusika. I znowu jestem chyba na początku. Nie, to już dalej jestem. Zobaczcie, co my tu mamy. To trzeba chyba przyczepić tu. A to tu. Szczury, szczury, zobaczcie, tu są te wszystkie szczury, co wtedy były, zobaczcie. One są biedne takie jakieś. Czekajcie, co ja tu muszę zrobić? Lak? Lok? Lok? Poczekajcie. Co to w ogóle ma znaczyć lak? Nie no, halo no. Ja sobie nie życzę, tak? Jak mi te szczury uwolnić? Halo? Co? A, okej, bardzo to jest proste. A, tylko teraz jak to zrobiłem w złej kolejności, to to oczywiście nie podziała. Tak? <laughs> No dobrze, super. To ja wracam main menu i jeszcze raz powtórzę tą scenkę. Ostatnią. Tutaj scenkę powtórzę jeszcze raz to. Bam. Tutaj bam. Teraz to bam.
Ale co jest z tymi szczurami? Miało już być, halo. A może jeszcze coś potrzeba? Nie no, ewidentnie to jest koniec. Tu bam. A, okej, chyba. No dobra, już. Szczury. Dziękuję, że mnie pokochaliście, dziękuję, ale nie jestem super bohaterem, tylko jakimś budowlańcem. No i super. I co my tu mamy? My tu mamy już wszystko. Ja jestem ciekawy, co było tam. Nigdy się nie dowiem. Zobaczcie, Mimpi Dreams. Strajk! W strajku jestem. To taką mieliśmy przygodę, okej. Spróbuję jeszcze jedną przygodę tutaj się pobawić. Co my tu dalej mamy? Ojej, ojej, poczekajcie. Jakaś łódka. Łódka w kapslu? Co to jest? Co to jest w ogóle? Muszę to zobaczyć, wiecie? O, zobaczcie, wyciągnąłem to. Super. I wow, mamy, mamy kolejną część platformówki mega trudnej. Jej! Pływamy jakąś łódką. Co tu w ogóle się dzieje? O nie, co tu się dzieje? Dobra. Chmurka. Lecimy chmurką. Bam. O nie, rekin. A, rekin. Rekin. Co to? To chyba nie był rekin, wiecie? No nieważne, kto to był lub co to było. Po prostu będę na to coś uważał. I żółwik. O, już się zmęczył. Potrzebuję kokosów, żeby pokochać? No zobaczcie, no masz kokosy, no. Masz te kokosy. A, jeszcze jeden kokos. Ojej. Nie, coś tu nie tak. No nie, no zjadł mi te kokosy. Dziadu. Nie jedz mi kokosów, no bo ja ci nie dam tego. No i lecisz. Płyń, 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 płyń. No i zjadłeś znowu kokosy. A, bo ty płyniesz do damy swojej, a nie płyniesz za kokosami. Okej, już rozumiem tutaj cały związek. No i super, i teraz się pokochaliście. A mi to nic nie dało w sumie, <laughs> więc tak. Bam, bam. Chmurka. Bam. My tu, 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 na dach.
Tu, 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 tu. Ojej, tu jakieś kraby złośliwe. One chyba nie są bardzo przyjazne dla mnie. O, o. Okej. Co my tu mamy? Jakiś trudny mechanizm, zobaczcie. Nie, jak szczekam na ptaka, to coś, coś daje, zobaczcie. No, spadaj mi stąd. A, chyba zębatkę muszę. No halo, no. I co jest z tym? W górę? Tą zębatkę jeszcze muszę pokręcić. Co my tu mamy? Co my tu w ogóle mamy? Nie wiem, co my tu mamy. A, już rozumiem. Okej, już rozumiem. Trzeba pobazgrać całą mapkę, żeby podziałało. I zrobić zdjęcie, zobaczcie. O, zobaczcie. Widzicie? Po prostu ideał. Nie, no żartuję. Ale nie wiem, co ja tu mam zrobić. No dobra. Heinz. Trzy razy ptaszka, dobrze, to już zrobiłem. Teraz trzy zębatki. Trzy zębatki. U, tylko gdzie jest trzecia? Tu jest trzecia. Okej, już wszystko rozumiem. No i teraz to już myślałem. Jeszcze mnie podnieść. No i jest nowy skin. Teraz będę piratem. Okej. Czyli pirat, po prostu pirat przygód. A, siomewo, przeszkadzasz tylko. Mhm. Okej, to jest bardzo ciekawe. Bam. Skaczę Cloud Rider i tu, bam. Teraz tu, tu i bam, po kość. Po kości wielkiej. Czekajcie, bo ja tu chyba mogę wskoczyć. Co my tam jest? Czy nie wiem, co tam jest. Co ja mam z tym zrobić? A w tym jest szczur. A w tym jest marchewka, która się opala? Nie, to jest ryba pieczona. O Boże, nie. To nie... Mówiłem, że to jest materiał dla dzieci. Przecież teraz będę musiał ustawić, że to jest materiał dla dorosłych. A to by było dziwne. No wiecie, gdyby dziecko robiło materiały dla dorosłych, to samo by nie mogło oglądać. Nie, dobra, lecimy. U, trzeba coś pokręcić tutaj.
A, tą korbką pokręcić. No, że też ja o tym nie pomyślałem, ale o tym już mogłem pomyśleć i to słabo pomyśleć. Okej? Wiecie, że tak się da przeskoczyć to. Dobra. Uja! Geronimo. Okej, jeszcze raz. Tu chyba trzeba coś zrobić. Oje! Co to jest? To jest chyba jakaś okropna chmura. Nie, to nie jest żadna okropna chmura. Czekajcie, o nie, tu jest masa tego. Niebezpieczeństwa. Nie mogę tego kliknąć, tak, bo mi ten niezbyt skacze. A, okej. Okej. Master Cloud Rider. Za pierwszym razem to zrobiłem. Teraz jestem mistrzem tutaj cloudowym. O, zobaczcie, jakie dziwne rakiety. Je, dzień dobry. Co ty tu robisz, ziomuś? I kim ty w ogóle jesteś? Nie, chodźmy tutaj. Zobaczcie. A co z tymi rakietami? Co tam będzie? Jakaś łódka? A, okej, chyba już rozumiem. Poczekajcie. Zobaczę, czy tu o to chodzi. O! O, jestem jej! Wiecie, skąd ja to wziąłem? Zgadnijcie, skąd ja to wziąłem. Oczywiście, że wziąłem to z tego. Z tego zdjęcia, z tego logo Mimpiego tam. Apki loga. O, a tu co się dzieje? Je, je, armata działa. Armatko, armatko, wypuść mi rakietkę. O, okej. Dobra, to uderza statek. Ojej, to jest po prostu kość. Po prostu kość, wiecie. No nie mogę stąd wyjść, ale dlaczego? Co ja tu mam niby zrobić? Pytajnik? Pytajnik. Dwa razy w piecyk kliknąć i to wszystko. A, no przecież. Przecież, a co? A czego się spodziewać po tak prostej grze jak ta? I tutaj zrobić dwie chmurki i już. I koniec zabawy. O, i mam. I druga chmurka, i mam. I co tu się było kręcić? O, mam, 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 mam. Nie podobają mi się te dźwięki. E, dobra, skaczę tu. A, się bałem, że tam można wpaść. Na szczęście się nie da wpaść. O nie, tam jest kość. Już nie zdobędę kości. Tu też jest kość, o zobaczcie. Tylko niestety ten już się nie da przejść. Albo tamten mogłem tak... O, zobaczcie, poczekajcie. Tu coś tak wygląda, że...
Bo... O, tam coś było, poczekajcie. A, rekin! Rekin! Znowu, no dobra. To lecimy z nim. O, a, jaki on furiacki jest. Ua, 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 rekinie. Okej, on już tam nie wpłynie. A jeszcze tu wpłynie. O, dusi się biedak. A, ale ja już... A, bo ja o ten jego róg umierałem. Okej. Dobra. A! Okej, to jest bardzo proste, wiecie. Dobra, mam. A ty, smoku, panie, coś mi pan powiesz jeszcze więcej? A, lecę gdzieś, zobaczcie. Jej! Co my tu w ogóle mamy? Bardzo ciekawe. Okej, dalej, dalej. My już się tu zanudziliśmy na śmierć, żeby to się dało szybciej zrobić. Okej, ale kręcę. No, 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 smoczku, smoczku, smoczku. O, to już jest koniec. Nie, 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 nie. O, ostatni, ostatnie już kręcenie. Nie martw się, już zaraz to kończymy. O, jest, koniec, zobacz. Do roboty. Co to jest? Może tu mogę coś... A nie, to było już to. Co to jest? Zobaczcie, co to w ogóle jest? Mm, nie do końca rozumiem, ale dobra. Co ty chcesz? Muszę położyć płytę i kolory ustawić odpowiednio. Dobra, pierwsza ta, drugi zielony, trzeci fioletowy, drugi zielony, trzeci fioletowy, czwarty różowy, różowy, niebieski. I co, przypomniałeś już sobie? Co ci jest? No przecież dałem te kolory tam. To chyba ma być, wiecie, równo ładnie, tak. Dobra, to tak, jeszcze raz. Jak to było? Pomarańczowy, zielony. Pomarańczowy. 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 Ja już nic nie rozumiem.
D J Mimpi. Okej. A może po prostu przejdę do tego zadania? A, mam skoczyć na statek, naprawdę? No to ja muszę zrobić to. To poczekajcie. Wrócimy. World menu i jeszcze raz zrobimy tą tu scenę z płytami. O, jestem. Dobra, i jeszcze raz. Pomarańczowy. Zielony. Zielony. Fioletowy. Okej, jeszcze raz. No nie, no nie mogę po prostu. Poczekajcie chwilę. Okej, pokombinowałem i okazało się, że nie jestem w stanie tego zrobić. Ale żeby nie wykańczać was i nie zasmucać, stanie się coś takiego. Jeśli to zrobimy, to możecie wyszukać na YouTubie. To po prostu um, ona się cieszy, pojawi się tutaj statek, wypłynie tam spod dołu. Wiecie skąd, jeszcze wam pokażę, poczekajcie. Stąd wypłynie statek, tutaj.
O, stąd wypłynie statek. Spróbuję go narysować. Tak mniej więcej jak to wygląda. Statek, o. No tu by... Stąd wypłynie statek. Żagle, nie, ja nie umiem rysować, ale wiecie. Tak umownie. No i po prostu popłyniemy tym statkiem do końca snu i do budy na takiej małej wysepce. I to by było na tyle. Pa!